Debiut tak naprawdę w seniorskiej piłce kobiet Widzewa Łódź, no bo do tej pory nie było takiej sekcji, więc historyczny moment nie tylko dla was, ale i dla klubu. No i dzisiaj tak naprawdę trochę stałyście przed takim zapytaniem, jak to będzie wyglądać, bo na pewno jeżeli patrząc na trenera, to jego doświadczenie mogło tutaj budzić takie przekonanie, że będzie, będzie dobrze. Natomiast na pewno przed tym pierwszym meczu, bo pierwszy mecz przełożony, drugi pauzowałyście, więc już wchodził się w tą trzecią kolejkę, więc też taka trochę więcej niewiadomości. Ale jak oceniasz ze swojej perspektywy to spotkanie? Czy faktycznie zrealizowaliście te cele, które trener wam przedstawił przed meczem?
No na pewno w tym pierwszym meczu chciałyśmy wygrać. Mamy młody zespół, więc tak naprawdę nie wiedziałyśmy, czego się spodziewać. Eee, też ciężko było tak naprawdę tutaj przeanalizować te przeciwniczki, ale jakby nie patrzeć, grałyśmy z liderem dotychczasowym. No, ale udało się wygrać. Na pewno byłyśmy dobrze przygotowane do tego meczu. Trener, tak jak pan powiedział, bardzo doświadczony, dobrze nas przygotował i jedziemy dalej.
No właśnie, dzisiaj naprawdę wyglądała ta gra bardzo dobrze, przede wszystkim bardzo dobre i szybkie wymiany, przede wszystkim podań w grze, zarówno w fazie defensywnej, jak i ofensywnej, więc wyglądało to naprawdę dobrze, ale przede wszystkim dużo na, opiera się zespół na bardzo młodych zawodniczkach, dużo młodych tych zawodniczek i to one też dają, mają dawać tą jakość, no i gdzieś za kilka lat sięgać po te cele, jak ostatnio Ewa Pajor, <laughs> tak? Więc myślę, że każda z tych zawodniczek, nawet ty, chciałobyście osiągnąć coś więcej niż tylko grę gdzieś w czwartej lidze. No ale y, widać, że sprawia wam tą radość. E, no i pytanie, co dalej, no bo pewnie zakładacie gdzieś tam ten awans do wyższej klasy rozgrywkowej, e, no i walkę jeszcze o te wyższe cele.
Yy, tak, ale tutaj ta czwarta liga to nie jest jedyna liga, w której gramy. Jeszcze będą przygotowania do C L J-ki dla dziewczyn, także rozgrywek jest bardzo dużo, ale fajnie by było awansować. Na pewno nie jest to jakiś cel taki nadrzędny, no bo mamy młody zespół, nie wiadomo jak ta liga będzie wyglądała. Są też mocne drużyny, ale e, fajnie by było, gdyby udało się awansować.
No tak, ale czwarta liga nas nauczyła, że albo mamy bardzo doświadczone zawodniczki, gdzie swego czasu Zawisza Rzgów było taką drużyną, można powiedzieć, bardzo doświadczonych zawodniczek. Tam młodych było bardzo mało, ale też właśnie młodych, tak? Czyli Włókniarz Konstantynów Łódzki, gdzie tam to na tych młodzieży się opiera. U was tak samo. E, wygląda to dobrze. No co, y, tak naprawdę kolejne mecze przed wami. No i przede wszystkim chyba cieszycie, że publiczność przychodzi, no bo to też jest dla kogo grać, a nie tylko dla pustych trybun.
Oczywiście, zawsze. Piłka nożna dla kibiców.
Dokładnie. Życzę powodzenia w kolejnych meczach, no i oczywiście zdobyczy punktowych, bo na czacie były też już właśnie, żebyście, żeby ten wynik był pocieszeniem tego meczu seniorów w Ekstraklasie, którzy przegrali swoje spotkanie dosłownie kilkaset metrów stąd.
Nawet jeszcze nie znam wyniku seniorów, ale to w takim razie cieszę się, że chociaż nam się udało wygrać.
Powodzenia, dzięki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.